To jest dobra nazwa.
<laughs>
Nienawidzę jej. Czy ja źle wpisałem hasło?
Kurwa, nie chcesz.
Tak. I T, O i chyba duże U.
Co robisz? No.
Nie?
Bo to idziemy?
T, T, I, O, małe U? Nie.
Nie wiem.
Co to się dzieje? T, T, D, O, U. Ale U duże. Co wcześniej wpisywałem niby? Betonie. Uspokój. Co on robi? Się pojawia jak magik. Co ten pies? Co się dzieje? Misiu, nie strasz.
Bo się zesrasz.
No się już... Nie. Czemu nie? Mate, mate, please. No, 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 no. Misiek. Misiek.
Co karty?
Misiek, nie. Misiek.
Dzięki, Zuzia.
Ej, idź stąd. Betonie. Co to było? On się gibie. Beton, beton. On tam siedzi cały czas. Beton, beton, beton. Dobra, oddychaj. Man. Idź stąd, Miesiek. Dobra, bo coś mi tu nie bangla. Misiek, kurwa! No ale co? What? Ale co mam? What? Co ja mam robić?
Potrzebuję cię.
On tu jest! Kurwa, wyłączyłem.
Nie czeka na mnie.
Ale co ja mam? Ja mogę zamknąć, tak? Oh man. To tak to działa. Gdzie on niby jest?
Ziomeczku, naprawdę? Co on robi? Latarkę mi wysrało. Jest, idź stąd. Man, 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 man. Ale co nie rób? Powietrza mi brakło? Nie zdążyłem. Ziomeczku, no. What, what, what? Pies. Kurwo, psie jebany! Nieźle. Na spokojnie. Trzeba się zluzować. Coś kurwa w końcu zrobi w tej grze. I to bar. Pieś, pieś, pieś. Kurwa, wiedziałem. Oj, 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 oj. Nie, nie, nie. <laughs> Kurwa, jak? Za co ten achievement był? Cholera, no. Aha. Man, wiedziałem. Psie, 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 psie. Para, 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 beton tu. Beton, beton. Ej. Obracałem się już. Aplikacja mObywatel z nową funkcją donosów. <laughs> Kurwa, co?
Jakich donosów?
Na sąsiada. Kurwa. <laughs> Co jest? Nie patrzyłem się na betona. Kurwa! Jest! Jutro będzie łatwiejsza gra! Cieszę się, bo kurwa już nie daję rady. No mam nadzieję, że zostanie bufa, no. Mam nadzieję, bo tak mnie zaraz trafi. Ale nie o Heńka mi chodziło. Przecież Heniek wie, że niego chodziło. Że nie o niego, kurwa. <laughs> Przejęzyczyłem się. <laughs> Że nie o... Kurwa. Przepraszam. <laughs> Przepraszam. Nieważne. Przejęzyczyłem się. Mózgu.
Co się dzieje? Dobra.
Nie wiem.
Teraz pytanie. Ja tu mogę cały czas siedzieć, czy umrę w końcu? Oczywiście. Nice. Mano. Oj, oj, oj.
To siódemka.
Jedziemy!
Ale... A że w WOTA grasz?
No.
Ta 20?
A, no dobra. No, no.
Myślisz, że ja pamiętam wszystkie czołgi?
O, dwa razy pod rząd? Wow, parku.
No i no to ciężki, to jak on ci strolla zarąbie, to...
Muszę, bo się duszy.
W sumie masz rację.
To chęć śpiewałem. Jak kopał.
Jakim cudem?
Nocki.
Ten pies jest niemożliwy.
Ha, piątki na szóstki.
Uratuj mnie. Weź mnie. Do ciemnej dupy mnie weź. Uratuj mnie. Dupa nie ma. Dobra. O, muza. Dzień dobry.
Dzień dobry. Gdzieś tego TikToka?
Dzień dobry. To jest Dave?
Ta, Dave.
W takim razie Dave, pierdol się.
Ja pierdolę. A, trzeba napisać. No.
Miałem długo krzyk. Kurde. To jest? Jest.
Te?
Wszystko gites. Nie. Nie. No i dupa. Psia dupa.
Kurwa.
A co to robi? No ale to już wejdzie, to koniec, nie zrobię nic. No, na pewno. Tatu. Chyba.
No.
Się jebany! No kopa mu nie zasadzę.
Chyba coś.
Uuu, kamera nie! Maska, maska, maska. Piękne masz oczęta, mój kolego, ty.
Widziałeś ten?
Jest sympatyczny, naprawdę. Kurwa, wszystko siebie.
Nie idę do domu.
<laughs> Kurde. On jest chudy, wyższy, jestem grubszy, śmieszniejszy.
No właśnie.
<laughs> Tylko się śmieję.
Patryk,
Dobra, pies mnie zabił.
że po tobie, Patryk, bardziej widać coś, nie wiem.
Że bęben mi wystaje.
To bo tak chodzi opie. Wyjebanym brzuchem. Pokaż mi twój sześciopak.
OnlyFans. Kurwa. Człowieku.
<laughs>
Kurwa, to ja pierdolę. Kurwa, OnlyFans włączyłem. Kurwa, klikłem w to. OnlyFans się... Ja... To malarz. Człowieku. Na full screen się OnlyFans włączył. Nie no, teraz happy birthday było. Po mnie, po mnie, po mnie. Kurwa, wiedziałem.
Co?
Nie, jestem po prostu umarłem po raz 500. To ty? Weź mnie nie strasz. Dupa.
Aha.
Dupa. A jednak nie, ja wciąż żyję. Szkielecior, siemano, ziomek. Można kucać? <gasps> Nie można. Nie można. Ziomek. Gdzie ty trzymasz tą rękę pod dupą? O Jezus. Jeszcze inne są ziomki tu? Ziomek! Wyjebał. Parkour na górę można zrobić. Cholera. Ja nie umiem w parkour. Wow. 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 Siemano. Kurde, spadłem prawie. Jest tu coś? Kurde, chodź tu. Kolejne ziomki. No, tak, tak, tak. Ten se śpi. Jest coś na Discordzie? Ja nie słyszę was.
Co?
A, poszedłeś spać? <laughs> Mówię taki...
Nie, Ziemka oglądam.
Tak się cicho nagle zrobiło.
Ziemka oglądam.
Co ja mam teraz niby? Tam mam iść? No, przecież tu nic nie ma. Oprócz tego space'a. Czerwony space. Cholera, cholera. Na drugą stronę trzeba przejść, najgorzej. Po tych zasranych kamieniach. Nie no, parkour master. Parkour master. No to fajnie, gro. No, przycinaj mi tutaj, bo o to chodzi. Kamieniury. Gdzie to jest? Tam jest kamieniury. Nie przycinaj mi, gro, teraz nie, proszę cię. Heniek, nie udław się. Na zdrowie. Kurwa, wiedziałem!
Pokaż. O, kotki są na środku.
Pisałem went. Się udusiłem. Man, man, man. The fuck. Jedyne, co w takiej sytuacji mogę powiedzieć, to siemano.